Hejka, macie czasami dość mediów społecznościowych i całego tego waszego świata w smartfonie? Na to może być odpowiedź. Nokia dwadzieścia sześć sześćdziesiąt Flip po szesnastu latach ponownie wróciła w nowej odsłonie. Jest to taki składany smartfonik, e, wykonany z tworzywa sztucznego, z ekranikiem, z klawiaturą standardową, jaką znamy ze starszych telefonów. Co tutaj mamy? Mamy bardzo podstawowe funkcje, czyli dwie karty SIM możemy włożyć, czyli mamy dual SIM, e, możemy dzwonić, es em esować, e, możemy wejść w internet, mamy tutaj cztery G. E, ten internet oczywiście jest mocno ograniczony ze względu na to, że te nasze strony aktualnie już są bardzo mocno przeładowane i grafiką, i, i jakimiś tam, e, różnymi funkcjami. Zatem bardzo podstawowe wyszukiwanie, podstawową jakąś skrzynkę możemy sobie sprawdzić, czy jakieś podstawowe informacje, czy kanały R S. E, możemy sobie, e, zrobić zdjęcie. Tutaj jest aparat niezbyt wybitny, bo zero przecinek trzy megapiksela, ale jak coś na szybko chcemy sobie uwiecznić, żeby, nie wiem, zapamiętać jakiś napis na budce, czy, czy tego typu rzeczy, to jak najbardziej. Mamy kultową grę w węża. Starsze pokolenie zapewne będzie pamiętać. Młodsze też pewnie tą grę bardzo polubi. E, mamy radio, możemy podłączyć sobie, e, słuchaweczki. Tutaj o, mamy mini jacka. E, mamy też Facebooka zainstalowanego, więc jak już ktoś bardzo chce, to może się, e, podłączyć do mediów społecznościowych. Radio, tak jak już wspomniałam, odtwarzacz M P trzy, e, wideo, odtwarzacz wideo, jakieś podstawowe u-, u-, ustawienia gry, budzik, kalkulator, nawet dyktafon, czyli możemy coś tam nagrać. E, tutaj są jakieś dodatki, minutnik, stoper, latarka, konwerter. E, o, tutaj latareczka jest. Tak sobie tutaj świeci. Mamy też, e, co tutaj jeszcze są? Pliki możemy przejrzeć, e, licznik danych, kalendarz, jakieś gierki, Tetris i tym podobne. E, one są chyba w wersji demo, jeżeli chcemy, to musimy dokupić. No i w sumie wszystko. Dzwonimy, es em esujemy. E, no i bateria, zobaczcie. Tutaj już ponad tydzień czasu mam jeszcze połowę baterii, co w dzisiejszych smartfonach jest niestety niespotykane. Wygląda tak, prezentuje się tak. Cena takiego telefonika to gdzieś około czterysta złotych i pozwala się oderwać od całego świata. A oczywiście Możemy rozłożyć, baterię wyjąć, wymienić. Tutaj mamy wspomniany dual SIM. Możemy też włożyć kartę pamięci na pliki. No i tyle. Co sądzicie o tego typu sprzęcie? Powrócilibyście do takiego telefonu, aby oderwać się od codziennego świata całych tych mediów społecznościowych? Hmm?